Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego. Za moment obejrzymy spotkanie fazy grupowej UEFA Champions League. RB Salzburg zmierzy się z warszawską Legią.
W fazie grupowej nie ma meczów nieistotnych, chyba że zapewniłeś sobie awans. Ważne, żeby ugrać przynajmniej punkt, a to zawsze gwarantuje emocje. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka.
Aj, dobry to był strzał! Przechodzi jednak piłka tuż nad bramką. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Ledwo mecz się zaczął, a już mamy wlepioną żółtą kartkę. Ciekawe, czy nie będzie to dla drużyny źródłem poważniejszych kłopotów w dalszej części spotkania.
To na pewno, bo teraz obawa przed drugim upomnieniem będzie paraliżować i osłabiać szybkość reakcji.
To musi być bramka! Teraz strzał! Gratulacje za tę interwencję! Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Tak się powinno stopować ataki rywala. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony, spójrzmy. Doskonałe teraz zachowanie w obronie, zagrożenie oddalone. No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Kapustka. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Szansa! Czy przełamie impas? Dobra teraz obrona bramkarza.
Zagranie na klepę, krótko. Schodzi teraz do środka. Dobrze, teraz w obronie. Mogło coś z tego być. Szansa! Będą prowadzić! Zablokował, ale to nie koniec akcji. Ale śliczna bramka! Uderzył od razu, ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola. Menedżer był wściekły i trudno mu się dziwić, bo obrońcy powinni sobie w tej sytuacji poradzić. Mieli czas, by uporać się z rywalem, ale zabrakło zdecydowania. Fatalna gra w obronie.
Prowadzą zatem 1-0. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. No, takim strzałem to go nie pokona. Bartosz Slisz. Mladenović. Kapustka. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Groźnie, może strzelać! Znakomicie wybronione. Brawo! Teraz krótkie rozegranie. Zagranie do Jędrzejczyka. No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
Piłka trafia prosto do Mladenowicza. Poradził sobie, minął z wodem. Ależ okazja teraz! Gol! Jest! Pada bramka dla wojskowych!
Wspaniale to się potoczyło dla Legii. Przy takiej postawie prędzej czy później coś by wpadło. I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka. Świetny finisz.
Na razie 2-0. Czyli już wiemy. W związku z przestojami mecz potrwa 2 minuty dłużej. Udało się utrzymać piłkę w boisku. Popatrzmy. Rusza teraz pod bramkę ze skrzydła. Dobra, spokojna interwencja.
No, kibice teraz się obudzili. Liczą, że może w ten sposób zespołowi uda się zdobyć bramkę kontaktową.
Wrzuca w okolice 11 metra. Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze. Tak jest! Piłka w siatce. Tak właśnie odrabia się straty. Tutaj nic nie jest jeszcze przesądzone.
To rozegranie rzutu rożnego warto raz jeszcze obejrzeć na powtórce. A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na... I zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. I to tyle z tej akcji. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Mamy strzał i tak, piłka w siatce. Mamy remis, a dopiero co mieli dwa gole straty.
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo!
No i mamy remis, 2-2. Mamy informację, że w meczu Chelsea doszło do zmiany rezultatu.
Mamy pierwszą bramkę dla Chelsea Londyn. Do siatki trafił Raheem Sterling. Z kilku metrów pakuje piłkę między słupki. Obecny wynik brzmi 1-0. Na zegarze mamy 52. minutę.
Dziękujemy za tę informację. Nieodpowiedzialne zachowanie teraz. Za łatwa strata.
Żaden z zespołów nie wypracował optycznej przewagi, co zresztą potwierdza statystyka posiadania. W bramkach w tej chwili też mamy porówno i nawet jeśli są okresy, kiedy jeden z zespołów przeważa, to obecny wynik dobrze oddaje przebieg spotkania.
Tak, świetnie teraz bramkarz.
No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
Z rożnego w okolice jedenastki. Co za błąd teraz, stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Słupek i na nieszczęście strzelca piłka opuszcza boisko.
Tak niewiele zabrakło, to przecież równie dobrze mogło wpaść.
I teraz wojskowi tracą piłkę. Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Słupek, ale to jeszcze nie koniec. Tak nie można. Bardzo kiepskie zagranie. Zagrał teraz niezgodnie z przepisami. Będzie rzut wolny. Piłka zmierza w stronę bliższego słupka. Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Indywidualna akcja, może być ciekawie. Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację. Tymczasem w spotkaniu The Blues mamy zmianę rezultatu.
To kolejne trafienie dla Chelsea. Do siatki trafił Raheem Sterling. Ustrzelił dziś już dublet. Z niewielkiej odległości władował piłkę do bramki. Prowadzą teraz 2-1. Mamy 72. minutę.
Sędzia przerywa grę. Był tam jednak offside. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Prosto do drużyny przeciwnej. Fatalne podanie. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Gdyby teraz strzelili bramkę, to zwycięstwo mieliby już chyba w kieszeni. A teraz tylko bramkarzowi drużyna zawdzięcza to, że nie straciła bramki i remisu. Zagrożenie było naprawdę realne.
Golkiper tą interwencją utrzymał swój zespół w meczu pod sam koniec spotkania.
Czy ktoś to porządnie wybije? Szansa! Czy przełamie impas? Piłka trafia w poprzeczkę. Zabrakło może centymetra.
Nie może uwierzyć, że to nie weszło. Zabrakło centymetrów. Gdyby piłka zatrzepotała w siatce zamiast odbić się od bramki, wygraliby ten mecz.
Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Sędzia zadecydował o doliczeniu 3 minut gry. Zrobiło się dużo miejsca na skrzydle dla Legii. Piłka za boiskiem, grę z 5 metra wznowi bramkarz. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. A zatem mamy koniec meczu i remisowy wynik, który wisiał w powietrzu, trafia do oficjalnego protokołu.
Jedno jest pewne, kibice obu drużyn zgodnie będą twierdzili, że to ich ekipa była dziś lepsza i trzeba przyznać, że każda z nich miała lepsze okresy gry, lecz ostatecznie żadna nie postawiła kropki nad i.